Cześć moi kochani, witam Was pierwszego kwietnia. Mam nadzieję, że nie daliście się nabrać dzisiaj zbyt wiele razy. Ja w ogóle sam się zastanawiam, czy ten T V Royale, co dzisiaj wyszedł na temat dziesiątego sezonu, to jest naprawdę na serio wszystko, czy coś tam jest ukrytego, bo przeważnie T V Royale wychodził na weekend i tu nagle mamy środę, pierwszego kwietnia, do tego jeszcze. No ale jest wiele rzeczy, które pokazali, o których już była wcześniej mowa, chociażby o właśnie tym spirytku. Macie tutaj grafikę, bardzo fajne grafiki, to mi się podoba, najfajniejsze z tego wszystkiego. Sobie zrobię nowy mm, wygląd do yy, nagrywania z tego. No dobra, ale wracajmy do odcinka. Będę się tutaj posługiwać e, filmem z Clash Royale'a. Sobie spisałem na kartce e, wszystko, do których sekundy mam się odnieść. No i tutaj jest ogólnie właśnie ten Heal Spirit. E, Będzie miał podobne właściwości do Ice Spirita, ale z tego co w ogóle on zastępuje Heala. On zastępuje Heala i zaraz wam tutaj pokażę. Właśnie on zastępuje Heala, kartę, i będzie Ice Spirit i będzie miał o wiele większą moc leczenia. Zobaczcie, na trzecim levelu to jest sto osiemdziesiąt jeden procent więcej w leczeniu na każdym poziomie. Na poziomie turniejowym trzysta sześćdziesiąt sześć H P będzie leczyć i na trzynastym maksymalnym pięćset trzydzieści dwa, a na Mirrorze pięćset osiemdziesiąt cztery, więc naprawdę będzie nieziemski ten mm, Ice Spirit. Do balansu przejdziemy za chwilę, więc ten Spirit będzie nieziemski. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzał w grze. W ogóle zobaczcie tę arenę. Ta arena, moim zdaniem, ja zawsze mówię co sezon, że jest fajna, niektóre były takie sobie, ale ta arena jest jedna z fajniejszych, jedna z ładniejszych, która mi się e, podoba. Naprawdę wygląda nieźle, to jest chyba na drzewie jakiś taki plac zrobiony właśnie. Naprawdę podoba mi się niesamowicie. Dobra, przejdźmy teraz do drugi dwa czterdzieści dwa i zaraz zobaczymy dwa czterdzieści dwa. Właśnie tutaj jest ta nowa arena. Tak będzie wyglądała. A tutaj jest sam obrazek tej areny. W ogóle w tym sezonie będzie o wiele więcej golda. O wiele więcej golda będzie do zdobycia. Tutaj właśnie macie, że w Pass Royalu będzie sześć razy więcej, trzy razy więcej golda i cztery razy więcej. <clears throat> Czyli to będzie, będzie golda w tych skrzyniach będzie więcej, czyli rzadkiej, rzadkich komonach i w epickich będzie więcej golda. Tu będzie właśnie, będzie nowa emotka, nowa emotka Magic Archera, też zaraz sobie to wszystkiego przejdziemy tutaj. I tutaj właśnie są nowe skiny Towerów. No są, nie mówcie, że są, nie są fajne, naprawdę są fajne, mi się podobają. Mam tutaj właśnie same te obrazki oddzielnie, ale tu zostawimy. No naprawdę niezłe, dwa pięćdziesiąt. <clears throat> To na razie zostawmy.
Tutaj Royale A P I. Właśnie, jak te emotki będą się prezentowały. Z głosem będzie? O.
Mm.
Mhm, tu będzie tego palcem. Tutaj bandytka. O. Takie lepkie ręce. Huntarinho. No, nawet fajne. Więc...
Mm.
No dobra, to już wiemy, jak emotki będą się tutaj nam prezentowały. Tutaj właśnie, że w Pass Royalu to będzie do zdobycia inaczej te emotki. Linki wam podlinkuję, linki wam dam w opisie. W ogóle napiszcie mi w komentarzach, czy myślicie, że będzie właśnie, że będzie, to jest fake, coś tutaj gdzieś wyczuwam jakiś podstęp. No dobra, no ale mamy tak, heala, będziemy mieli teraz właśnie tego Ice Heala, dostaniemy, czyli pierwszy raz w Clash Royale się zdarzy tak, że usuwają kartę lub ją zastępują właśnie. I to będzie sto osiemdziesiąt jeden procent więcej leczenia miał właśnie ten Ice, Ice Healing. No dobra, później jest przeróbka chatki goblinów. Będzie miała, krócej żyła, dwadzieścia procent, czyli z pięćdziesięciu sekund do czterdziestu sekund. Ale za to jak chatka zniknie, pojawią się trzy super gobliny. Tak samo jak właśnie z chatką barbarzyńców zrobili, że trzy, dwóch barbarzyńców się pojawia. Tak samo jest przeróbka beczki szkieletonów. Będzie teraz szybciej szła na wieżę. Za chwilę tutaj wam pokażę, poczekajcie, bo mam zapisaną, gdzie to wam pokazać. Będzie troszeczkę szybciej szła na wieżę.
Skeleton Barrel is getting a speed upgrade.
Zobaczcie, tutaj głos sobie wyłączę. Ona leci o wiele szybciej na tą wieżę, ale będzie miała mniej punktów życia, więc będzie szybciej można ją rozbijać. No i Magic Archer dostaje nerfa, już nie będzie miał takiego dużego zasięgu. No zaraz tutaj wam pokażę Magic Archera, mam na trzy dwadzieścia cztery, więc tutaj on już, zobaczcie, już będzie go wieża sięgała, będzie już tutaj za mostkiem, więc jak widzicie, już ten zasięg jest troszeczkę mniejszy, wieża go będzie objęła, nie będzie już takiego bezkarnego bicia za wieży, więc no tutaj będzie trzeba się przyzwyczaić do tego wszystkiego. Do tego jeszcze pokażę wam właśnie tą chatkę trzy trzydzieści osiem. trzy trzydzieści osiem. Tu jest chatka, właśnie, że jak ta chatka zniknie, pojawiają się trzy super gobliny. No i to będzie fajnie, bo będzie można jakoś tam to wszystko rozbijać. Do tego tutaj chyba już wszystko powiedziałem o tym balansie. Nadal się zastanawiam, czy coś tutaj gdzieś jest fake news ukryty, bo to jest pierwszego kwietnia, środa, nietypowo troszeczkę podane. Niby podobno ma być w poniedziałek update, później dzień później ma być balans. Tutaj coś podają, że drugiego kwietnia ma przyjść nowa karta, w to też już mi się nie chce do końca wierzyć.
No ale zobaczymy, zobaczymy. Czekam na Wasze informacje, co wy myślicie. Tak jak powolutku, powolutku, tak jak mówiłem, w kwietniu ruszamy z odcinkami. Troszeczkę trzeba było chwilę odpocząć, złapać świeżości, więcej live było w ogóle na live, też Was zapraszam, bo też zaczyna się coraz więcej dziać. No i to jest prawdopodobnie ostatni nudny sezon przed wielkim update'em. Za miesiąc szykujmy się na coś wielkiego. No dobra, czekam na Wasze komentarze. Na razie.